Witajcie na kolejnym wywiadzie na luzie. Dzisiaj moim waszym gościem jest nasza skrzydłowa Nikola Owczarek. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
E, zmierzy się z pytaniami przygotowanymi przez was, przez nas, jak i przez kilka tajemniczych osób. Zacznijmy od tego pierwszego podstawowego, czyli kiedy, gdzie i jak zaczęła się twoja przygoda z piłką ręczną, no i jak wspominasz swój juniorski zespół M K S Truso?
Y, moja przygoda z piłką ręczną zaczęła się w czwartej klasie podstawówki. Y, w czwartej klasie właśnie poszłam do klasy sportowej o profilu piłki ręcznej. To była ogólnie taka szkoła, y, tak, tak, y, szko- szkoła dziewiątka i tam właśnie była klasa sportowa.
Chyba dziewiątka z tego.
I właśnie, no chciałam pójść do tej klasy sportowej. No i tam zaczęło się tre- trenowanie moje. Y, później do gimnazjum poszłam też właśnie tam, bo to było połączone. I, i tam mnie właśnie trenował y, trener Grzegorz Czapla, którego pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Y,
A wcześniej W F I, W F I tam też w klubie była medalistka Startu.
y, była trener, y, była tam trenerka, mnie trenowała akurat y, trenerka Ewa Maruszak.
Aha.
Y, no tak, właśnie i
Czyli, czy w sumie przez pana Grzegorza trafiłaś?
tak, w drugiej klasie gimnazjum y, właśnie y, już dołączyłam do Truso. No i zaczęłam właśnie, w-, grałam w gimnazjum i w Truso wtedy. No i później poszłam do liceum sportowego, czwartego. No i też tam właśnie tak, tak, w Truso.
No już cały czas w Truso. Czyli te wszystkie szczeble kariery w Truso właściwie przeszłaś.
Tak, tak, tak.
A nie wiem, czy pamiętasz, ale kilka lat temu mieliśmy okazję razem trenować i grać.
Tak.
E, były to treningi kibiców i mecze Startu, z-, czyli zawodniczek przeciw, przeciwko kibicom. E, czy już wtedy wiedziałaś, że za kilka lat staniesz po tej drugiej stronie boiska i
Nie, absolutnie wtedy nie wiedziałam. Nie, to dla mnie było takie coś innego, ale bardzo jakby lubiałam chodzić na mecze Startu. Yy, i, i tak, tak, tak.
tak z bliska, tak jak my też gdzieś to grać razem, tak?
I wtedy właśnie no...
W ogóle mamy nadzieję, że w tym sezonie, mimo tych pandemicznych warunków, uda się powrócić do tej tradycji, tak, że w tym momencie rzeczywiście staniesz po drugiej stronie barykady już teraz.
Tak. Było bardzo... Tak. <laughs> Było bardzo wtedy sympatycznie, fajnie.
E, no właśnie, a jak to jest grać w klubie z rodzinnego miasta, gdzie na trybunach jest rodzina, przyjaciele i dziewczyny koleżanki z Truso?
Bardzo miło, bardzo fajnie. No, mega uczucie, naprawdę.
Tym bardziej, że możemy zdradzić, że twoja siostra też gra w Truso.
Tak, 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 tak.
Na razie przynajmniej jeszcze w Truso.
Trenuję w Truso.
Także wszak inna, inna pozycja.
Tak, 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 na bramce.
Dokładnie. Dobra, a pierwsza bramka w Superlidze. To był mecz w Kobierzycach na początku sezonu.
Tak.
Jakie to było uczucie rzucić tą pierwszą bramkę w seniorskim zespole?
O Jezu, naprawdę fajne uczucie.
Patrzyliśmy, patrzyliśmy na, na razie masz tylko pięć bramek i wszystkie na wyjazdach rzucone.
Mega.
Żadnej w Elblągu.
Mm.
<laughs> Nie wiem, boisz się?
<laughs> O, my...
No, nie wiem czemu akurat tak, ale oby było, oby było, <laughs> oby w końcu była ta bramka pod bramką.
O, oby w końcu, oby w końcu się udało właśnie. E, grasz z numerem jedenastym na koszulce. Ma to jakieś głębsze znaczenie?
E, ogólnie to grałam z numerem dziewiętnaście tam w Truso i to była e, dziewiętnastka z mojej daty urodzenia.
Mhm.
E, i, a dziewiętnastki nie mogłam mieć właśnie w starcie, bo e, Asia Wołoszyk, no starsza jest, to ma pierwszeństwo.
Starsza, mhm.
No i z jedenastką też e, grałam w Truso. To był taki mój drugi właśnie numer. I, i, no, i ta jedenastka, no nie ma, nie ma, nie ma.
Czyli ta jedenastka nie ma, ta, ta jedenastka nie ma jakiegoś takiego głębszego znaczenia. Aha, okej, spoko. E, jesteś jedną z dwóch tegorocznych maturzystek, drugą jest Iga Dworniczuk. E, studniówka już za tobą, zatem jak idą przygotowania do matury? No i jak udaje ci się łączyć naukę ze sportem?
No nie ukrywam, nie jest łatwo, ale no trzeba jakoś dać radę. No są treningi, jest szkoła i no trzeba jakoś połączyć. No ale nie ukrywam, nie jest łatwo.
No ale
Ale
dla chcącego nic trudnego, to się mówi, tak?
tak, tak.
Eee, dosyć nietypowe pytanie. Grasz zawsze z jednym warkoczem i nosisz gumkę z kokardką. To jakiś talizman?
<laughs> W sensie no od jakiegoś tam czasu właśnie z jednym warkoczykiem tak sobie gram, bo nie wiem, jakoś, no jakoś tak podoba mi się, nie wiem, tak fajnie. A czasem gram no też z dwoma, ale bardziej właśnie z tym jednym i no, ale w sumie to nie jest jakiś żadny znak ani nic. Po prostu.
Poprzednio na skrzydle z warkoczyka grała Daria Gerej.
<laughs> No tak, tak. <laughs>
Właśnie. W ogóle Darię pozdrawiam serdecznie. E, następne pytanie. E, z pewnych źródeł wiemy, że masz dosyć specyficznie przyozdobione wnętrze swojego samochodu. Możesz nam coś więcej o tym powiedzieć i skąd w ogóle pomysł na taki design?
No nie wiem, jak zdałam prawo jazdy, no to tak bardzo, nie wiem, coś chciałam jakby coś da dać takiego wow.
Od siebie, żeby to było twoje.
Tak, no i tam sobie jakoś pokupywałam i w ogóle poozdabiałam ten samochód i
A czym dokładniej?
no taki jest, yy, no takie błyszczące są jakby drobiazgi tam, no.
Aha, rozumiem.
<laughs> Tak, tak, musi się świecić.
<laughs> Świeci się.
<laughs>
Spoko. Jesteś młodą zawodniczką, która dopiero właściwie wkracza w ten dorosły szczypiornek, bo to jest twój pierwszy sezon, e, nazwijmy to w dorosłej piłce ręcznej.
Tak.
E, czy masz jednak trochę bardziej już sprecyzowa- sprecyzowane plany, co byś chciała robić po zakończeniu kariery? E, nie wiem, studia jakieś ukierunkowane, w... czy na razie jeszcze, że tak powiem,
Mm, na razie jeszcze co do studii to myślę, zobaczymy jak będzie jakby po maturze, ale no bym chciała wiązać oczywiście y, swoją przyszłość z piłką ręczną, na pewno.
czyli trenerka albo...
No, trenerka, fizjoterapeutka albo no.
Mhm.
E, to pytanie już było, no ale nie wypada nam go też nie zadać. W tym sezonie mamy w składzie trzy Nikole, jedną już gościliśmy, jesteś druga.
Mhm.
E, jak zatem dziewczyny ciebie odróżniają od pozostałej dwójki? Jakieś, masz jakieś przezwisko? Wiemy, że Nikola Głębocka to jest po prostu Nikola, tak? I na treningach czasami się odwracacie wszystkie trzy, jak jest Nikola, więc czy, czy łatwiej, czy, czy jakoś ciebie e, trener i, i dziewczyny odróżniają od pozostałych?
Mhm. No tak jest, tak jest. Yy, ogólnie moje przezwisko to jest Owca. Yy, to jest już od w sumie czwartej klasy podstawówki, no od podstawówki. I tak, yy, a w starcie to niektórzy mówią Nikola, niektórzy mówią Owca, ale w sumie też czasem jest tak, że Nikola ktoś powie i wszystkie się trzy odwracamy, tak.
Wszystkie trzy.
I, ale no, już tak, jak trener mówi na przykład Nikola, a która Owca i no, albo już mówi Nikola, Owca.
No.
<laughs>
Żeby, żeby jakoś odróżnić.
No ale już raczej tak y, rozró- rozróżniana jestem. <laughs>
Było trochę luźniej, troszkę będzie teraz poważniej. Wczoraj był mecz z Koszalinem. Na tym meczu my też byliśmy. No właściwie pierwsza połowa nie można narzekać, tak? Mecz wyrównany gdzieś tam troszeczkę pod koniec pierwszej połowy ee, trochę przystanęłyście, natomiast druga połowa to tak jakbyście właściwie głowami zostały w szatni i na, ten, na to boisko no właściwie wyszedł chyba drugi garnitur czy trzeci, tak?
Mhm. No tak.
Co się stało, że właściwie nic wam w tej drugiej połowie nie wychodziło?
No tak. Strasznie jest nam naprawdę przykro, no bo byłyśmy dobrego nastawienia, przy, przygotowywałyśmy się jak najlepiej. No, rywalki okazały się lepsze. No, jest nam bardzo szkoda. Yy, No nie wiem, ta skuteczność była no słaba. Musimy popracować nad skutecznością. Yy, grą w ataku. Dużo było też błędów technicznych.
Z tego zdenerwowania, że właśnie nie idzie, potem im bardziej chciałyście, tym jeszcze mniej wychodziło jakby, nie?
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak było, no. No.
Okej, a w weekend najbliższy mamy, ma, macie mecz z Piotrkowią. W tym sezonie dość niespodziewanie właściwie udało wam się wygrać z nimi, zgarnąć trzy punkty, a była szansa, żeby mieć pełną pulę.
Tak. Tak.
Jak nastawienie, no, po tym nie, nieciekawym okresie i tych meczach ostatnich, tak, przed pojedynkiem z Piotrkowią?
Yy, nie poddajemy się, yy, głowa do góry, walczymy o te trzy punkty, jedziemy wygrać. Yy, analizę mamy do zrobienia i no walczymy.
Tym bardziej, że mówię, tak jak mówiłem, no Piotrkowia gdzieś wam w tym sezonie jako chyba jedyny zespół leży, tak?
Tak, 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 tak.
Macie patent na nie. Okej, przejdźmy teraz do szybkich pytań. Przed wywiadem już Nikola wylosowała swoje numerki, jeśli tak się wyrażę. E, kino czy film?
Yy, kino.
Pepsi czy Coca-Cola?
Coca-Cola.
Mecze u siebie czy na wyjeździe?
Y, na wyjeździe.
Horror czy sernik?
Sernik.
Okay. Z rodzynkami?
<laughs> Nie, nie lubię.
<laughs> Dobra, spoko. E, przejdźmy teraz do e, nominacji. Zostało nam już raptem tylko pięć z dziewczyn, także i pięć kuleczek. E, wylosuj oczywiście i powiedz, kogo wylosowałaś i kogo zagościmy następnym razem.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, czyli także Patrycja, widzimy się myślę, że nie za kilka dni.
Patty Kozak. Zapraszamy.
E, oczywiście dziękujemy chłopakom ze Sport Spa za gościnę. Zachęcamy do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku, na Instagramie oraz naszego, i zasubskrybowania naszego konta na YouTubie. Jeszcze raz, Nikola, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Cześć.